Siemanko, witam już w 11 vlogmasie na moim kanale. Jest 8:15 i zaraz idę do szkoły, a ja otworzę sobie teraz, tworzę sobie 11 czekoladę. O, tutaj jest. Kurde, co to jest? To są chyba no te sanki takie, co Mikołaj, wiecie. Na pewno wiecie, o co mi chodzi. Zostało 13 dni do świąt, czyli dosłownie niewiele, już niedaleko, bo 13 dni to dosłownie mniej niż nawet 2 tygodnie. A ja zaraz idę do szkoły, jest taki mrozik, jest -5 na dworze. Nawet zaparowało mi okno, po prostu zdjęcie zrobię zaraz. Ale fajnie to wygląda nawet, tylko zimno trochę. Siema, siema, generalnie ja wróciłem do domu, jest za 25, czyli inaczej 16:40 i dzisiaj są roraty oraz mam spotkanie i nie wiem, czy iść na te roraty, czy nie, ale raczej nie pójdę, bo mi się nie będzie chciało, a spotkanie mam o 18 i za niedługo też będę robił babeczki, także nie przegapiajcie moich nowych filmów, bo może być tak, że kiedyś będę piekł babeczki, bo mam już foremki i wszystko. Ja zjadłem, było to takie średnie, no według mnie nie smakowało mi to. Ale za to mam tutaj takie lody. Teraz obejrzę sobie filmik Freeza za chwilę. Siema, dzisiaj ze mną jest Wojtas.
Wojtek, elo, elo,
Nie, i nie wiadomo, gdzie idziemy. Dobra. Teraz idziemy przez pasy, patrzymy, czy nikogo nie ma. Idziemy tam. Już tam nic nie ma. Robimy takie choćby kółko. Co ty robisz? Teraz w sumie przechodzimy tutaj, czy tam idziemy?
Dobrze, przychodzi tu.
Albo tam, tutaj jest to, a ja chciałem tam i tam prosto pod kościół, bo zaraz idziemy na to spotkanie.
Które było przełożone.
<clears throat> A on przyszedł godzinę wcześniej.
Spuk! Spuk!
Jest 17:45, po 18 mamy spotkanie. Zimno jest chyba -2 stopnie około.
Albo nawet więcej, no.
No tak około -2 i już idziemy pod salę. Ja już wróciłem ze spotkania, było zimno na dworze strasznie. Przez 2 godziny chodziliśmy w kółko, w sensie, no po prostu gdzieś poszliśmy, bo nam się nudziło. Bo ten pajac oczywiście zamiast przyjść o 17:45 przyszedł o 17:00. Musieliśmy przez prawie godzinę, no około 40 minut chodzić gdzieś, a na dworze było strasznie zimno. Tutaj mam bułkę, no ogólnie taka kanapka i herbatka. Teraz ja też będę kończył tego vloga, bo muszę też go zmontować i wrzucić. Nie jest tak hop, siup, no nie. Tylko no muszę jeszcze wyrenderować, zrobić miniaturkę, wstawić filmik. Dlatego też dziękuję za oglądanie tego odcinka. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, aby subskrypcja stała się szara. Łapkujcie ten odcinek, komentujcie, udostępniajcie znajomym, wbijajcie na mojego Instagramie Plutksa oraz na moją grupę na Facebooku Ziomelekos. To tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.